Witam Was bardzo serdecznie w live'ie pod tytułem Luźne gadanie, luźne gadanie Man, Manjaro Linux zero kropka osiem kropka trzy openbox, wersja trzydziestodwubitowa. Będę tutaj mówił właśnie o dystrybucji, która oparta jest, wzoruje się, korzysta z elementów Archa. Nie wiadomo, jak to ugryźć. Wiadomo jest, że Man Manjaro, bo tak to się wymawia, co słyszałem na innych filmikach osób, które mówią po angielsku, Man Manjaro, Manjaro, korzysta z Pacmana, czyli elementu, który pozwala nam instalować, odinstalowywać, aktualizować system w Arch Linux, czy Arch Linux bardziej na pols- polskiemu. Ogólnie skupię się tu o, na wersji openbox, którą sobie przetestowałem i powiem szczerze, że się zawiodłem. Nie będę wam tu pokazywał filmiku z czy materiału, jak to tam, co tam znajdujemy w tym Manjaro i ogólnie na czym to się opiera, ponieważ całą listę mamy tutaj. Dokładnie to, co tu jest tu napisane, znajduje się w tej dystrybucji. Ogólnie z jednego na pewno nie korzystałem, to jest synap, co to jest tu napisane? Synapse, synaps. Kompletnie nie rozumiem tego elementu. To jest właśnie Manjaro wersji openbox. Ogólnie, jak mówię, ta wersja tej dystrybucji opiera się na openbox. Tu macie, tak jak to wygląda, właśnie openbox wygląda w oryginale. Czyli mamy tak jakby pulpit po prostu, czyli taflę bez plików, bez w ogóle żadnego doka czy panelu. No i menu, czy menu, czy tam jak to woli, gdzie właśnie możemy sobie wybrać program, skonfigurować trochę wygląd właśnie OpenBoxa i tego typu rzeczy. W Manjaro mm, twórcy dodali nam um, panel, czyli Trinity dwa. Nie wiem, czy to się tak wymawia.
Jest to panel, który pozwala nam tam się, jak to powiedzieć, zorganizować w lepszym stopniu, ponieważ mamy tutaj właśnie, jak widzicie, pokazane, że jest to lista programów uruchamianych, zegarek, można dodać sobie godzinę, mamy ikonki z tego, co uruchamiamy, czyli na przykład komunikatory czy programy pocztowe. Mamy tutaj też coś na zasadzie szybkiego uruchamiania. Mamy, możli-, mamy możliwość w Manjaro edycji tego panelu, modyfikacji go. No i to by było na tyle, ponieważ ogólnie tego, to, czy tego, co brakowało mi w Manjaro openbox, w wersji openbox, to właśnie tego menu, czyli mm, aplikacji, gdzie możemy sobie uruchomić dany program. Ogólnie w Manjaro nie znajdziemy chyba nic, co trochę mnie zmartwiło, ponieważ mimo wszystko chciałbym sobie potestować pewne rzeczy, a nie, a twórcy nie dają mi takiej możliwości. Mogę sobie zainstalować. Chyba ja, chyba że ja źle szukałem. Ogólnie zawiodłem się na Manjaro czy Manjaro. Jeśli to źle wymawiam, to, to już nie mój problem. Ja tej nazwy tak nie tworzyłem. Ponieważ openbox jest sam w sobie szybki. Yy, chyba Trinit czy Trint dwa jako panel też, le, też jest lekki, więc nie mam się czym zachwycać. Czasami jak mam problem właśnie z jakimś tam pulpitem, na przykład z K D E cztery czy K D E cztery, to korzystam z OpenBoxa, ponieważ bardzo szybko jestem w stanie coś tam uruchomić, sprawdzić, wyjść, uruchomić dany pulpit, który sobie właśnie poprzez OpenBoxa uruchom-, naprawiłem. Dlatego nie mam się nad czym tutaj zachwycać. Nie pokazuję Wam właśnie w ogóle żadnej próbki z tego tej dystrybucji, ponieważ każdy z Was może sobie zainstalować OpenBoxa, zainstalować sobie ten panel, ponieważ jest on dostępny w każdej dystrybucji, uruchomić go w OpenBoxie i używać. I tak naprawdę będziecie mieć super szybki pulpit, tylko że z tego nic nie wynika. Taka jest prawda. Jak mówię, ta wersja mnie nie zachwyciła. Podejrzewam, że reszta też, mnie, też, by, też by mnie nie zachwyciła, ponieważ jest to w pewnym sensie arch.
którego, z którego korzystałem już dość czasu, zrezygnowałem z niego i jakoś nie ciągnę po prostu do dystrybucji, która upraszcza to, co w Archu jest piękne i wiele ludzi pokochało, to jest właśnie możliwość edytowania wszystkiego, prawie lub prawie wszystkiego poprzez pliki konfiguracyjne, a nie poprzez graficzne nakładki, programy, coś, co ma po prostu ułatwiać. Arch właśnie przyciąga tym, że jest dystrybucją ciągłą, że można sobie pewne pakiety stworzyć poprzez ten drugi kanał, gdzie możemy sobie po prostu skompilować daną, dany pakiet, możemy stworzyć sobie daną, dany pakiet i wrzucić go do listy właśnie jako, jako można powiedzieć, część społeczności wtedy już, gdzie po prostu w część jakiejś tam sensie budujemy daną dystrybucję. No i to um, pozwala ludziom decydować o tym, co mają w systemie, jak to wygląda, jak to działa, jak to się prezentuje. Można powiedzieć, że praktycznie mówiąc, większość systemu stoi przed nami otworem. W Manjaro czułem się tak, jakbym dostał coś na zasadzie Fedory, czyli systemu nie dla osób zaczynających z Linuxem, ale też nie, nie takich, które nie są już zagłębione w danym systemie, czyli nie, nie, nie pamiętają czy nie wiedzą pewnych rzeczy. Ogólnie jest tu możliwość na przykład live testu, właśnie Manjaro, tylko że to nie działa, już mówię od razu. Siedzimy na blogu, my oczywiście może tu mamy pobieranie, forum, wiki. Jak mówię, ja zawiodłem się na tej wersji i w ogóle na Manjaro, bo liczyłem na to, że będzie to coś jednak e, odmiennego, coś na zasadzie, nie wiem, Jak niektórzy mają powiedzmy z Mint i Ubuntu, czy Debianem i Ubuntu. Po prostu siedzą na jakiejś dystrybucji, przeskakują na inną i cudowne olśnienie, ta, ta druga dystrybucja, którą właśnie zainstalowali, jest cudowna, piękna i wspaniała. Tak jak ja siedziałem przez dość czasu na Archu i teraz bym miał przejść na Manjaro, szczerze mówiąc nie odczułbym żadnej różnicy, a nawet czułbym się zawiedziony, ponieważ jeśli bym miał Archa i Manjaro na tym samym sprzęcie, to czułbym się tak, jakbym miał dwa takie same systemy. I chyba tu jest w tym problem, że właśnie Manjaro mnie nie zachwyciło w wersji openbox i znając życie nie zachwyciłoby mnie, jeśli chodzi o inne wersje. To tyle, co chciałem właśnie wam pokazać, powiedzieć o <clears throat> po tym, jak już sobie trochę posiedziałem na Manjaro, które o dziwo, tak jak Arch, nie pozwala się zainstalować poprzez element do instalowania obrazu płyty na kartę pamięci czy tam U S B, pamięć U S B. Tylko albo wykonujemy to poprzez polecenie w terminalu, mam bodajże D D i dalej. Tam, to, tam można to w prosty sposób znaleźć właśnie na wiki Arch, u Archa. No. I chyba to byłoby na tyle, co chciałem właśnie wam po powiedzieć. A odnośnie jeszcze właśnie instale-, wgrywania Manjaro jak i Archa, to prostym sposobem jest to wypal-, jest, by, jest prostym sposobem jest wypalić dany obraz na płycie. Ja obecnie żałuję, że wypaliłem obraz, ponieważ, jak mówię, trochę się zawiodłem. Jeśli miałbym Archa skonfigurowanego, ustawionego na swoim systemie, to szczerze mówiąc nie przesiadłbym się na Manjaro, ponieważ nie daje mi nic ponad to, co Arch już ma. I tym akcentem kończę swoją wypowiedź.